Są grabki i łopatka.
Dzień dobry, my rozpakowujemy nasz zestaw do piasku. Jest łopatka, grabki, brakowało nam, bo Waksunia zjadła, tak? <laughs> Foremki.
Foremek nam brakowało.
I takie składane wiadro. Ile ten zestaw na deńko kosztował? Bo ja wczoraj nawet nie powiedziałam. 20 zł. Były większe, mniejsze, także naprawdę spory wybór i bardzo ładne, zobaczcie, kolorystycznie one są, także super. Musisz je wycisnąć. Tutaj jest kotuś dno i tu wyciskaj dwoma rączkami sobie, o, no. I jeszcze. Brawo! No i patrz, fajne wiadro. Super, nawet na podróże, jak gdzieś wyjeżdżacie. Były też bez takich składanych, w sensie, wiecie, całe plastikowe. Także wybór naprawdę jest bardzo, bardzo duży. A jeśli chodzi o śniadanie, to u mnie bardzo monotematycznie, znowu jajko na miękko, ale ostatnio albo owsianka, albo jajko na miękko i to jest moje po prostu top of the top, <laughs> jeśli chodzi o śniadanka. Tutaj cały czas home office leży, dlatego nawet nie sprzątamy, bo non stop laptop w użytku. Hipopotam chyba, czy lód? Natomiast pokażę Wam jeszcze skarpetusie, jakie wybrałam w Pepco wczoraj. Już wczoraj się na tym w ogóle nie skupiłam, a dzisiaj muszę z tego metki poobrywać. I tak, jeśli chodzi o mnie, 5 par białych skarpetek za 10 zł, rozmiar 35-38. Jeśli chodzi o nadeńkę, no to takie, proszę bardzo, z organicznej bawełny, 27,30 za 8 zł i mamy tutaj 3 pary. To są już takie krótsze, czyli właśnie idealne na wiosnę. Bardzo ładne, prześliczne. I do Adidasów, wiecie, żeby nie chodzić z gołą stopą, jak to nieraz fajne, takie tutaj dłuższe, były też krótsze, ale no one są mniej wygodne, wydaje mi się, więc takie dłuższe, czarne, bo mam akurat czarne Adidasy, 15 zł za 4 pary, też rozmiar 35-38. Nie wiem, czy one mają gumkę z tyłu taką? Zaraz Wam powiem, bo te z Ralpha, które mam, z Ralpha Laurena mam skarpety, nie, te nie mają tutaj żadnego, nie, mają, zobaczcie. Jest silikon na piętach, więc nie powinny się ślizgać. Nie, te są moje, a te są twoje, Nadeńko. Przypominam, kochani, o woreczkach na pieczywko lnianych, w których wasze pieczywo dłużej będzie świeże i one są dostępne w moim sklepiku, także link zostawiam Wam na dole. Naprawdę ja jestem szalenie z nich zadowolona, to jest naprawdę cudo, jeśli chodzi o przechowywanie pieczywa, także zachęcam i Was, na pewno je pokochacie. Woreczki możecie normalnie prać, nic się z nimi nie będzie działo, tak więc tutaj bez obaw. Dzień dobry kochani, witam się z Wami już teraz twarzą w twarz. Właśnie nałożyłam podkład, korektor, utrwaliłam sobie tę okolicę oczu i tak pomyślałam, że się odezwę, bo właśnie pralka przestała mnie zagłuszać, więc mogę mówić. I fajny temat, słuchajcie, ostatnio jedna z Was mi podsunęła, Paula, pozdrawiam bardzo serdecznie.
A propos minimalizmu, małej ilości rzeczy, powiem Wam szczerze, że ja, jak wiecie, praktykuję to od lat. Oczywiście znajdą się w moim domu jakieś rzeczy niepotrzebne, ale też na przykład mój mąż jest ogromnym chomikiem, jemu jest potrzebne dosłownie wszystko, więc jakby tutaj się skrajnie różnimy. Ja natomiast, jeśli chodzi o moje rzeczy, bo moja córka też ma ich ogrom i niczego nie chce się pozbyć. Nawet słuchajcie, zabawki, z których ona gdzieś tam wyrosła, one mają być. One mają być, koniec, kropka. Więc no naprawdę tutaj mam niezłą przeprawę, jeśli chodzi o nich, ale jeśli chodzi o mnie i o to, na co ja mam wpływ, czyli na rzeczy w kuchni, na moje rzeczy, na moje buty, na rzeczy takie do domu, jakieś ozdoby, to kochani, ja tutaj naprawdę nie mam litości. Nie mam litości, tych rzeczy mam mało. I dlaczego w ogóle tak jest? Uważam, moi drodzy, i to będę powtarzała zawsze, że jeżeli chodzi o właśnie zminimalizowaną ilość rzeczy w naszym domu, w naszej przestrzeni. O, widzę, że byłam na balkonie i go nie zamknęłam. <clears throat> Jakaś rzęsa mi tu wlazła. To po prostu łatwiej nam się w tej przestrzeni funkcjonuje, szybciej się sprząta, ponieważ jeżeli ja nie mam, słuchajcie, zawalonych szafek, zagraconych nie wiadomo czym, to ja mam większą siłę, motywację i chęć, żeby z tych szafek wszystko wyjąć, posprzątać i włożyć. Natomiast wiecie, jak szafka jest wypchana po brzegi, wysypuje się z niej, bo jest po prostu nadmierna ilość rzeczy, no to sami wiecie jak jest. Jak mamy się zabrać za taką szafkę, to nas po prostu skręca w środku i nie chce nam się tego robić. Więc uważam, że to jest właśnie fajne pod tym kątem. Po drugie oczywiście nasze pieniądze. Ja, uwierzcie mi, kiedyś spoko, po prostu full ciuchów, wysypywało się, wylewało się z szafy, wiecie, maksymalna ilość butów, obłęd. Natomiast były to rzeczy słabej jakości, no bo jak jest dużo, to najczęściej nie jest dobrze. Oczywiście są wyjątki od reguły, natomiast no, w normalnym świecie to tak nie wygląda, więc no właśnie, stawiałam na byle jakość, aby było dużo, aby był wybór, ale potem oczywiście mnie to na tyle przytłaczało, że ja, kochani, jeśli chodzi o garderobę, ja nie miałam pojęcia, co z czym łączyć, co z czym pasuje, bo wiecie, to kupione gdzieś tam, bo było za 20 zł, a to było za stówkę, a to było za ileś, a to może założę, bo w sumie jest spoko, ale nie zastanawiałam się właśnie, z czym to zestawić, jak... Nic, kompletnie. Bardzo dużo właśnie zakupów pod wpływem chwili, emocji, ceny. No i właśnie, kochani, tak to wyglądało.
Że była frustracja, bo rzeczy dużo, ale totalnie nie wiadomo było co z czym i jak. Teraz zdecydowanie, już od wielu lat, bo cały czas Wam to powtarzam, idę na jakość. Oczywiście to nie jest tak, że trzeba wydawać majątek za dobre jakościowo rzeczy, tylko wystarczy, tak jak Wam mówiłam, nie raz, nie dwa, czytać składy. W Lumpeksie, w Sinsayu, w najtańszych po prostu sklepach, w Pepco zdarzą się takie perełki, wierzcie mi, które mogą być z Wami po prostu przez lata, bo będą z dobrym składem, dobre jakościowo, a za naprawdę niewielkie pieniądze. Natomiast jeżeli wiem, że mam na przykład, słuchajcie, nie wiem, jedną parę porządnych okularów, to ja przeciwsłonecznych, to ja nie kupuję, wiecie, na AliExpress czy w H&M-ie po prostu, nie wiem, kolejnych 7 par, żeby tylko mieć wybór, żeby tylko, bo ja wiem, że po pierwsze takie okulary mi nie służą, po drugie z jakością jest tutaj naprawdę, no, pozostawia wiele do życzenia. I ja, moi drodzy, na przykład planuję sobie właśnie zakup okularów przeciwsłonecznych porządnych. I wtedy będę miała jedne, które już mam, drugie, które dokupię i te okulary ja będę miała przez lata. Wybaczcie, Naduśka mi przerwała. No ale właśnie, moje Wayfarery z Ray-Bana, ja mam, kochani, jakieś 11 czy 12 lat. Im się nic nie dzieje, one cały czas przecież mogą być używane, bo cały czas są, powiedzmy, w trendach. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć, są tak klasyczne i uniwersalne, że jakby, wiecie, spoko. No i właśnie, ja wychodzę z takiego założenia. Balerinki z Hilfigera, kupiłam sobie dwie pary, czarne i granatowe. Oczywiście marzyłyby mi się jakieś szanelki, to już w ogóle by było mega ponadczasowe, ale niestety. W każdym razie też te granatowe to ja już mam tak długo. Też chyba z 10 lat, jakoś tak. I nic im się również nie dzieje. Ja o rzeczy również lubię dbać. <clears throat> I w momencie, kiedy właśnie zainwestuję w coś dobrej jakości, to też jest duże prawdopodobieństwo, że ja za ten produkt, jeżeli zdecyduję się z jakichś przyczyn go sprzedać, odzyskam naprawdę sporą część pieniędzy. Czy coś właśnie markowego, czy coś nawet jeżeli w składzie jest naprawdę super tkanina, materiał typu, nie wiem, wełniane swetry, kaszmirowe, to zawsze jest, kochani, w cenie, to zawsze będzie rozchwytywane i za to zawsze ludzie będą chcieli zapłacić więcej, no bo to jest właśnie jakość. I z takiego właśnie założenia zaczęłam wychodzić, bo nie sztuką jest moim zdaniem wydać, no właśnie, 400 zł za sweterek z poliestru, w momencie, kiedy jak będę chciała go sprzedać, to prawie nic za niego nie będę mogła wziąć. No chyba że to będzie jakaś super firma, oczywiście, ale no różnie bywa, wiemy.
Może też nie być super firma, a jeżeli będzie kaszmir, no to moi drodzy, naprawdę jesteśmy w stanie to sprzedać za fajną sumę. No bo różnie bywa, wiadomo, zmienia nam się gust, kolorystyka, nie wiem, fason i czasami chcemy się tych rzeczy pozbywać, wiadomo. No i tak jak mówię, jeżeli jest coś fajnej jakości, to w tym momencie my jesteśmy naprawdę na wygranej pozycji, bo możemy sobie za to zawinszować fajną kwotę i później oczywiście wydać ją, dołożyć i wydać na coś równie super. Więc też takie, jeśli chodzi o, wiecie, o finanse, to w ten sposób do tego podchodzę, szanuję swoje pieniądze, wiem, ile trzeba się napracować, aby je zarobić. Jejku, i co chwilę, słuchajcie, i co chwilę. No, w każdym razie to tak. Dwa, że właśnie ja się czuję lepiej, kiedy mam mniejszą ilość rzeczy. Raz, że ze sprzątaniem, dwa, że wiem jak co i z czym zestawiać. No i właśnie, uważam, że jeżeli coś jest dobrej jakości, to nas po prostu nie zawiedzie, jesteśmy tych rzeczy pewni. A jeśli chodzi o rzeczy do domu, bo właśnie też o to było pytanie, jakieś, wiecie, ozdoby, tekstylia, różne tego typu sprawy. Ja, jak pamiętacie, w poprzednim domu nie mogłam się też za mocno wykazać, bo on nie był urządzony po mojemu, jakby wiecie, tam planowaliśmy jakiś większy remont i tak dalej. Ta rzecz nie nastąpiła. Wyprowadziliśmy się, sprzedaliśmy tamten dom i teraz i znów jestem, jakby wiecie, na przeczekaniu. I uważam, że to naprawdę też nie ma sensu i to by było nie fair wobec moich pieniędzy, gdybym ja tu teraz inwestowała i cudowała, nie wiadomo jak. Nam jest tu dobrze, jest przytulnie, jest domowo, jest ciepło. Myślę, że ludzie tworzą atmosferę, a nie rzeczy. Natomiast, no wiadomo, jakieś wazony, jakieś tam ozdóbki, coś tam trzeba mieć, wypada mieć. Więc część mam z tamtego domu i też z reguły kupuję rzeczy bardzo uniwersalne, jakieś szklane, białe, złote, coś, co zawsze lubię, coś, co zawsze mi się podoba i coś, co zawsze wszędzie się wpasuje. Z tego też względu nie było problemem właśnie przenieść tych rzeczy stamtąd tutaj i używać ich tu ponownie. Aczkolwiek nie widzę kompletnie potrzeby i tak czy siak, czy bym była w docelowym miejscu, czy też nie. Naprawdę nie widzę potrzeby na przykład, żeby mieć, no nie wiem, 20 kompletów ozdobnych poszewek na poduszki. No nie. Czy 20 sztuk wazonów. No nie. <laughs> Po prostu jakby wiecie, kupuję uniwersalne, kupuję jakieś takie klasyczne i używam. I używam na zmianę. Oczywiście kilka, żeby były, no, żeby była jakaś tam różnorodność, bo oczywiście jestem też kobietą w tym wszystkim i różnorodność bardzo lubię, ale naprawdę ja nie widzę potrzeby, żeby zawalać się rzeczami, bo wiem, że jak będę miała ich dużo, to ja po prostu w większości nie będę używać. No bo kiedy, kochani? Umówmy się, mając 20 sztuk wazonów, Kiedy ja miałabym to wystawiać? <laughs> I gdzie? I no nie, no nie. Dlatego tutaj też naprawdę staram się wszystko, kochani, robić z głową, zastanawiać się, bo no właśnie można przepaść zarówno w ozdobach, jak i w jakichś takich różnych rzeczach właśnie do domu. Więc no oczywiście, jak będę w docelowym miejscu, wiecie, no to wiadomo, będę chciała sobie tam to i tamto pokupować, jakichś tych ozdób już takich docelowych mieć, ale ja też widzę, że po prostu mnie potrafią rzeczy znudzić, potrafią mi się opatrzeć i dlatego ja, jeżeli wiem, że czegoś już na przykład ileś czasu nie używałam, nie wyjmowałam, i tak było też na przykład jak się przeprowadzaliśmy, dużo rzeczy takich domowych, jakieś nakrycia stołu, jakieś poszewki, ja po prostu posprzedawałam, słuchajcie, na Vinted, bo ja wiedziałam, że i tak tego już nie będę używała. Opatrzyło mi się, tak? Więc uznałam, że pozbywam się, no bo po co to trzymać? Więc no właśnie, mam coś takiego, że jeżeli wiem, że coś tam nowego do mnie dotrze, coś kupię, na coś chcę się zdecydować, to robię przegląd tego, co jest. I jeżeli jest coś, co już mnie nie satysfakcjonuje, co już mnie znudziło, to ja się tego po prostu pozbywam. Albo sprzedaję, albo oddaję, robię coś, żeby jakby właśnie zrobić miejsce na to nowe, wiecie? Także tak działam i powiem Wam szczerze, jestem z tego systemu bardzo zadowolona. Na ten moment mogę naprawdę otwarcie powiedzieć, że nie jestem przytłoczona rzeczami, że to ja mam kontrolę nad rzeczami, a nie one nade mną. I to jest dla mnie, myślę, najważniejsze. Zobaczcie, tak oko naciągam. O, ale make-up gotowy razem z Wami. I to jest, myślę, kluczowe. I wtedy zobaczcie, jakby chociaż jedna rzecz w tym całym naszym zestresowanym, zalatanym, zaganianym życiu odchodzi. Nie martwimy się i nie czujemy się właśnie przytłoczeni miejscem, w którym tak naprawdę spędzamy cały nasz wolny czas, czyli domem, mieszkaniem i tym samym oczywiście rzeczami właśnie w tym miejscu. Więc no ja myślę, że naprawdę warto pomyśleć. No mówię, jeżeli ktoś jest typem chomika, no to choćby się starał, nie da rady odpuścić niektórych przedmiotów, ale może właśnie wtedy wprowadzić jakiś system, jakieś takie rzeczy organizacyjne, żeby też ułatwić sobie przechowywanie tego i sprzątanie zarazem. No bo tak jak mówię, każda szafka, jakby nie patrzeć, ona też wymaga raz na jakiś czas posprzątania, więc jeżeli wszystko będziemy do niej tak wrzucać o byle jak, to ciężko nam będzie to wszystko z tego wyjąć, więc jakieś koszyczki, pojemniczki, pudełeczka, tak i tak dalej, i tak dalej, ułatwi nam ten proces, więc no tak jak mówię, to nie jest tak, że minimalizm jest dla każdego. Nie jest tak, bo właśnie rozmawiałam z wieloma osobami, niektórzy po prostu lubią mieć dużo i lubią mieć wybór i mają do tego prawo, ale jeżeli wiecie, jest Jest to na tej zasadzie, że Was to nie przytłacza i czujecie się z tym ok, to myślę, że jest dobrze, ale jeżeli właśnie faktycznie zaczynają Was rzeczy przytłaczać, no to wtedy zaczyna się pojawiać problem i wtedy warto właśnie nad tym gdzieś tam przycupnąć, pomyśleć, przeanalizować i wtedy ewentualnie wziąć się za jakieś czystki, wyprzedaże i tego typu rzeczy. No, także tak, kochani, ja tak jak mówię, lubię taki stan rzeczy, lubię nie być przytłoczona rzeczami i nie muszę mieć jakiegoś niesamowitego wyboru. Ważne, żebym miała takie pewniaki, które wiem, że zawsze mi pasują. Czy to w domu, czy to na mnie, czy to w kuchni, czy to jeśli chodzi o ozdoby, obojętnie, po prostu. Ale się nagadałam, mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, mam nadzieję, że zrozumieliście przekaz. Dobrze, a ja tymczasem, kochani, idę ogarnąć, chociaż nie, dzisiaj nie będę prostować włosów, bo dzisiaj nigdzie się nie ruszamy, więc będą zdrowsze. Natomiast zaraz powieszę pranie, bo mi pewnie wypierze i mam całą suszarę do poskładania, więc biorę się. Nie, Waksusia ma nas w nosie, musi się wyganiać teraz. Szogun jeden. Gdzieś zabawkę wyniosła. Waksunia! Chodź! No hej! No hej! Przytulas! Przytulas! Ojejku, jak sapie! Wszystkie zęby pokażę. Jesteśmy w domu, ja tak wstępnie chcę sobie pouprzątnąć buty i te, zobaczcie, moonbootsiki tutaj bym sobie wyczyściła oraz te beżowe botki też tutaj. Więc robię moją miksturkę, a mianowicie tutaj soda oczyszczona, do tego mydło w płynie, trochę wody i taką szczoteczką, proszę bardzo, będę to wszystko szorowała. Tutaj też te nadeńki buciki, które wczoraj kupiłyśmy, bo zobaczcie, o, więc od razu te trzy pary uprzątnę.
How come the stars come to shine when it's dark from so far away?